Witam. Posłuchajmy audiobooku na podstawie książki Rękopis z czyśćca, tłumaczenie z języka francuskiego, Michalineum, część piąta. A w niej rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty ósmy, sierpień, rekolekcje, część druga. Rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty dziewiąty, wrzesień, rekolekcje. trzynastego sierpnia. Zapraszam. Czyta Sylwia Niezapominajka. Rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty ósmy, sierpień, rekolekcje, część druga. Bądź pomysłowa w umartwianiu siebie, w przełamywaniu swojej woli. Bądź miła dla osób, które są mniej sympatyczne, a może zrobiły ci coś złego, a to w tym celu, by zaprzeć się samej siebie. Jezus będzie z tego zadowolony? Co ponadto? Trzeba nakłonić swoje ludzkie ja do milczenia. Należy jednak być posłuszną Jezusowi, który tego chce, i nie iść za głosem miłości własnej, tylko robić z oczyma zamkniętymi wszystko, co się Jemu podoba. Dlaczego? Pytasz, gdy modlę się za ciebie, czynię to z mniejszym zapałem, niż modląc się za innych i często tobie zapominam? Nie martw się tym. Bóg na to zezwala i przy tym jest to rodzaj kary dla mnie. Gdybyś modliła się więcej, i tak nie doznałabym z tego powodu ulgi. Bóg tak chce. Jeśli będzie chciał, byś modliła się więcej, da ci odpowiednie natchnienie. Powtarzam ci jeszcze raz. Nie bój się mnie. Nie zobaczysz mnie pogrążonej w męce. Nieco później, gdy wzmocnisz się duchowo, ujrzysz dusze z czyśćca, nawet bardzo szkaradne, ale nie myśl o tym z przerażeniem. Dobry Bóg da ci wtedy odwagę i wszystko, co będzie potrzebne, aby wypełnić Jego świętą wolę. Czy to ma być dla mnie kara? Ależ skąd? Ja tu przychodzę z własnej, dla własnej ulgi i dla twojego uświęcenia. Gdybyś chciała zwracać trochę więcej uwagi na to, co ci mówię.
Owszem, lecz uważam te rzeczy za tak zdumiewające, że nie wiem, co o tym sądzić. To jest niezwykłe, że cię słyszę w ten sposób. Dobrze rozumiem twoje zakłopotanie. Znam twoje trudności pod tym względem. Ale ponieważ Bóg na to zezwala i to mi przynosi ulgę, nie wątpię, że chcesz okazać mi litość. Gdy będę wyzwolona, zobaczysz, że oddam ci więcej niż to, coś ty dla mnie zrobiła. Gdzie jest siostra Z? W Wielkim Czyśćcu, gdzie nie otrzymuje się owoców niczyich modlitw. Bogu, jeśli można tak powiedzieć, jest często przykro przy śmierci wielu zakonnic, ponieważ powołał do siebie samego te dusze, aby były mu wierne i na ziemi dobrze służyły, i by po śmierci poszły natychmiast wielbić go w niebie. Lecz dzieje się inaczej z powodu ich niewierności. Pozostają one długo w czyśćcu, znacznie dłużej niż osoby świeckie, które nie otrzymały tak wielu łask. Wrzesień tysiąc osiemset siedemdziesiąty dziewiąty. Rekolekcje. Widujemy świętego Michała, tak jak się widzi aniołów. Nie ma on ciała. Przybywa do czyśćca na poszukiwanie wszystkich dusz, które już zostały oczyszczone, gdyż to właśnie on do nieba je wprowadza. Tak, to prawda, co mówił biskup. Jest on pomiędzy serafinami, jest pierwszym aniołem nieba. Nasi aniołowie stróżowie odwiedzają nas również, ale święty Michał jest od nich o wiele piękniejszy. Matkę Najświętszą widujemy w ciele. Przybywa do czyśćca w dni swoich świąt i wraca do nieba z wieloma duszami. Nie cierpimy wtedy, gdy z nami przebywa święty Michał, jej towarzyszy. Ale gdy przybywa sam, cierpimy jak zazwyczaj. Kiedy mówiłam zarówno o wielkim czyśćcu, jak i o drugim czyśćcu, chciałam ci przybliżyć te pojęcia. Chciałam przez to wyrazić, że są różne stopnie w czyśćcu. I tak nazywam wielkim czyśćcem miejsce, gdzie znajdują się dusze obciążone wielkimi winami, a gdzie ja też pozostawałam przez dwa lata, bez możliwości przekazania jakiejkolwiek wiadomości o swych cierpieniach, a potem rok cały, gdy słyszałaś moje lamenty.
Wiesz, że pozostawałam tam jeszcze wtedy, gdy zaczęłam do ciebie mówić. Drugi czyściec jest tak samo czyśćcem, lecz różni się od pierwszego tym, cierpi się tam też bardzo, ale już mniej niż w poprzednim. Wreszcie jest trzecie miejsce, które jest czyśćcem pragnienia. Nie ma w nim ognia. Pozostają tam dusze, które w czasie ziemskiego życia niezbyt żarliwie pragnęły nieba, nie dość kochały Boga. Ja w nim przebywam w tej chwili. W tych trzech czyśćcach jest jeszcze wiele stopni. W miarę jak dusza się oczyszcza, nie przechodzi już tych samych mąk. Wszystko jest proporcjonalne do win, za które musi wynagradzać. Czy to tobą nie wstrząśnie i nie skłoni do całkowitego oddania się dobremu Bogu? Od tak dawna daje ci się we znaki, z tego właśnie powodu. Rekolekcje były dobre i przyniosą owoce, z czego szatan nie był zadowolony. Dobry Bóg bardzo kocha ojca, który prowadził rekolekcje. Powiedz dobremu ojcu, że dziękuję mu za wspomnienie o mnie we mszy świętej, które ci obiecał. Ja ze swojej strony nie pozostanę niewdzięczną. Będę prosiła dobrego Boga, by mu udzielił łask, jakich potrzebuje. Dobrze zrobiłaś, mówiąc mu dzisiaj wieczorem o wszystkim, co ci powiedziałam. To święty Michał go przysłał. Zgromadzenie z tego skorzystało, ale nie ulega wątpliwości, że przede wszystkim dla ciebie tutaj przybył. Święty Michał, którego kochasz i który opiekuje się tobą od dawna, chciałby, to był jeden z jego misjonarzy, obeznany ze wszystkim, co ci powiedziałam. Dobry Bóg ma w tym swoje plany. Poznasz je nieco później. Ojcu będziesz mogła udzielić dokładniejszych informacji o świętym Michale. Zapytujesz mnie, czy ojciec Prevel jest miły Bogu. Oto co masz mu powiedzieć. Niech postępuje nadal tak, jak dotychczas. Jest miły dobremu Bogu, któremu podoba się u niego najbardziej czystość intencji, wewnętrzne skupienie oraz jego dobroć względem dusz. Powiedz mu, aby stale usiłował jednoczyć się coraz pełniej z Najświętszym Sercem Jezusa. Im głębsze będzie to jego zjednoczenie, tym bardziej to, co czyni, jak też całe jego życie będzie zasługujące na niebo oraz pożyteczne dla dusz.
Bóg spodziewa się od niego wyższej doskonałości. Niech głosi podczas misji i rekolekcji potrzebę ofiarowania czynności całego dnia, bo w świecie, a nawet w zgromadzeniach zakonnych, o tym się nie pamięta dostatecznie. Z tego powodu wiele dobrych ze swej natury uczniów pozostanie w dniu ostatecznym bez nagrody, bo nie zostały ofiarowane Bogu przed ich wykonaniem. Niech nie traci nigdy odwagi, widząc, że jego wysiłki nie przyniosły oczekiwanych owoców. Niech myśli, że Bóg jest zadowolony z jego prac, jeśli chociaż przez kwadrans napełniał serca odrobiną miłości. Dobry Bóg dał mi poznać bliżej to, o czym ci mówiłam, bo ojciec nie przyjął cię źle. Gdy parę dni temu do niego się zwracałaś, rób to, co ci powiedział. Napisz mu wszystko, co wiesz ode mnie. Nie zapominaj o niczym i korzystaj ze wszystkich rad, których ci będzie udzielał w tej dziedzinie. Dobry Bóg ci go zesłał. Ma on wszelkie plany, wielkie plany, skoro postępuje z tobą w ten sposób. Bądź bardzo wierna wszystkim łaskom udzielanym ci przez dobrego Jezusa. Jeśli nieco później, jak tego się spodziewam, da mi Bóg poznać coś innego w odniesieniu do Ojca, powiem ci o tym. Podziękuj Ojcu za modlitwy i powiedz, że nie okaże się niewdzięczną. Będę modliła się za niego tak, jak obecnie za ciebie. Pamiętaj, że Bóg chce, byś była święta. Możesz odpowiedzieć, że nieprędko to się stanie, bo ileż to już czasu ściga cię Jezus, i ja także. Jednak czas nadszedł i powinnaś tym razem ostro wziąć się do rzeczy. Poznałaś to jasno w czasie rekolekcji. Nie stawiaj przeszkód łasce. Pozwalaj się prowadzić dobremu Bogu według Jego planów. Szczególnie zaś nie opieraj się żadnemu z Jego natchnień. Pozostaw naturę i swoje ja na uboczu, a potem, uwolniona od tego ciężaru, podążaj stale naprzód, nie poddając się nigdy znużeniu. Módl się usilnie za mnie, abym prędko znalazła się u celu swoich tak wielkich i tak długo mnie dręczących pragnień.
Będę ci bardziej użyteczna w niebie niż tutaj. Miałaś dobrą myśl w dniu zakończenia rekolekcji, zapraszając mnie do adorowania Jezusa obecnego w twoim sercu w czasie dziękczynienia po Komunii Świętej. Gdybyś robiła to dotychczas, doznałabym więcej ulgi. Czyń to teraz. Ja też przed wszystkimi swoimi modlitwami. Ofiaruj także za mnie trochę swojej pracy. Mam tak wielkie pragnienie ujrzenia dobrego Boga. Tak, zeszyciki bardzo podobają się Bogu. Jest to najkrótszy sposób dojścia do wielkiej doskonałości i głębokiego zjednoczenia z Jezusem. Już od dawna czekam na trochę więcej miłości w tym wszystkim, co czynisz. Im bardziej dusza kocha Jezusa, w tym większym stopniu jej modlitwy i czynności są w Jego oczach zasługujące. Jedynie miłość otrzymuje nagrodę w niebie. Wszystko, co czyni się bez miłości, jest bez znaczenia, a tym samym stracone. Kochaj odtąd zawsze Jezusa tak, jak On tego od ciebie oczekuje. Będę wtedy doznawała wielkiej ulgi. Czy dobry Bóg jest w tych dniach ze mnie trochę więcej zadowolony? Tak. Jest z ciebie zadowolony, ponieważ więcej się starasz Jemu przypodobać. Czy zauważyłaś Jego dobroć? Czy zwróciłaś uwagę na względy, jakimi cię otacza? Czy nie zrobił ci tego w tych dniach przyjemności? Oto tak będzie zawsze z tobą postępował. Im więcej dla niego uczynisz, tym więcej on uczyni dla ciebie. Jestem tak szczęśliwa, gdy widzę, że chcesz naprawdę kochać dobrego Boga oraz pracować nad swoją doskonałością. Chętnie zostałabym dłużej w czyśćcu, gdybym wiedziała, że przez to cierpienie przyczynię się do osiągnięcia przez ciebie tego stopnia doskonałości, na którym Bóg chce cię widzieć według swoich planów. Nie oglądaj się nigdy wstecz, by zastanawiać się zbytnio nad przebytą drogą. Złóż tamto wszystko w rękę Boga, w ręce Boga i idź stale naprzód.
Twoje życie powinno się streszczać w dwóch, w dwóch słowach. Ofiara, miłość. Ofiara od rana do wieczora, ale jednocześnie miłość. Gdybyś wiedziała, kim jest dobry Bóg, o, wtedy nie byłoby ofiary, której nie chciałabyś ponieść ani cierpienia, przed którym byś się cofnęła, by móc go widzieć choć przez minutę. Wówczas dopiero poczułabyś się szczęśliwa, w pełni pocieszona i to nawet wówczas, gdybyś go miała nigdy więcej nie zobaczyć. Czego więcej można oczekiwać od całej wieczności? Dla ciebie nie jest przewidziana przeciętność. Niektóre dusze i w niej znajdą swoje zbawienie, lecz ty albo będziesz wielką świętą, albo wielką grzesznicą. Wybieraj. Czy przypominasz sobie, że dla pewnych rekolekcjach byłaś ogromnie poruszona tą myślą? Są dusze, dla których nie istnieje przeciętność. Albo będą aniołami, albo demonami. Zastosuj to do siebie. Wówczas dobrze rozpoznałaś, że chodziło właśnie o ciebie. trzynastego sierpnia. Mam ci dużo rzeczy do przekazania, które potrafisz zrozumieć tylko ty i ojciec. Czy myślałaś o tym, aby podziękować dobremu Bogu za to, że ci go przysłał? Módl się za niego codziennie. Jaki jest najlepszy sposób uczczenia świętego Michała Archanioła? Najlepszym sposobem uczczenia go w niebie i na ziemi jest usilne polecanie nabożeństwa do dusz czyśćcowych oraz rozszerzanie wiadomości o wielkiej misji, jaką pełni święty Michała, Michał wobec dusz oczyszczających się. Jemu to Bóg poruczył prowadzenie dusz do miejsca pokuty, a następnie po wyzwoleniu z czyśćca wprowadzenie ich do wiecznego domu. Za każdym razem, gdy jakaś dusza powiększa liczbę wybranych, Bóg jest przez nią uwielbiony, a oddana mu chwała spływa także w jakimś stopniu na chwalebnego sługę nieba. Jest to dla niego zaszczyt stawiać przed Panem dusze, które chcą opiewać Jego miłosierdzie, jednocząc się w okazywaniu wdzięczności z wybranymi na wieczność całą.
Nie potrafię ci przedstawić tej wielkiej miłości, jaką pała ten niebieski archanioł względem boskiego mistrza oraz tej, jaką Bóg mu się odwzajemnia, wreszcie miłości i ogromnej litości, jaką ten święty archanioł ma w stosunku do nas. On to dodaje nam odwagi w cierpieniu, mówiąc nam o niebie. Powiedz ojcu, że jeśli chce się podobać świętemu Michałowi, niech usilnie poleca nabożeństwo do dusz czyśćcowych. W świecie wcale się o tym nie myśli. Po śmierci rodziców i przyjaciół zmówi się kilka modlitw i kilka dni popłacze i na tym koniec. Odtąd dusze są opuszczone. Co prawda zasługują one na to, bo same na ziemi nie modliły się za zmarłych, a boski sędzia daje nam na tamtym świecie tylko to, co zrobiliśmy na ziemi. Kto zapomniał o duszach cierpiących, sam z kolei jest zapomniany. Gdyby jednak zachęcono go do modlitwy za zmarłych, gdyby dano mu choć trochę poznać, czym jest czyściec, być może postępowałby inaczej. Jeśli dobry Bóg na to pozwala, możemy komunikować się z Archaniołem bezpośrednio, na sposób, w jaki duchy i dusze komunikują się ze sobą. W jaki sposób obchodzi się święto świętego Michała w Czyśćcu? W dniu swojego święta święty Michał przybył do Czyśćca i wrócił do nieba z wieloma duszami, zwłaszcza z tymi, które miały do niego nabożeństwo na ziemi. Jaką chwałę otrzymuje święty Michał, gdy ziemia obchodzi jego święto? Gdy na ziemi czci się jakiegoś świętego, otrzymuje on w niebie chwałę dodatkową. Nawet gdyby nie czczono go ze względu na jakiś czyn heroiczny albo ze względu na chwałę, jaką przy różnych okazjach przynosił na ziemi Bogu, ma on tak samo dodatkową nagrodę w tym czasie w niebie. Nagroda ta polega na podwojeniu chwały dodatkowej złączonej z nagrodą, jaką mu przynosi wspomnianie, wspomnienie go na ziemi. Chwała dodatkowa, którą otrzymuje Archanioł, jest wyższa od chwały innych świętych, bo chwała ta, o której mówię, jest wprost proporcjonalna do wielkości zasług tego, kto ją otrzymuje, jak też do wielkości czynu, który mu ją wysłużył. Czy wiesz, co się dzieje na ziemi?
Wiem o tyle, o ile dobry Bóg tego chce. Jednak moje poznanie jest ograniczone. Dowiedziałam się coś niecoś o naszym zgromadzeniu zakonnym i to wszystko. Nie wiem, co dzieje się w duszach innych osób, z wyjątkiem twojej, na co zezwolił dobry Bóg dla twojego uświęcenia. To, co ci nieraz mówiłam w odniesieniu do poszczególnych osób i o czym będę jeszcze mówić w dalszym ciągu, dobry Bóg daje mi poznać w pewnych chwilach, lecz poza tym nic więcej nie wiem. Są dusze, które posiadają bardziej rozległe od moich wiadomości. Wszystko to jest proporcjonalne do zasług. To też nie znam w tej chwili woli Boga w stosunku do rodziny twojego ojca. Może poznam ją później. Nie wiem tego. Będę się za nich modliła do dobrego Boga i polecała ich świętemu Michałowi. Koniec części piątej. Dziękuję ślicznie za uwagę, kochani. Życzę Wam radosnego, błogosławionego dnia. Niech dobry Bóg obdarza Was radością, wszelkimi łaskami i zawsze przychodzi Wam na pomoc. Módlmy się zawsze za dusze w czyśćcu cierpiące z miłością, a także za siebie nawzajem. Mimo zła, które jest na świecie i kłamstwa, które nam wmawiają, ogłupiają nas w koło, nigdy nie traćmy nadziei i ufajmy tylko Bogu, zawsze Bogu. A nigdy nie będziemy zawiedzeni. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.